Cześć! Mam nadzieję, że macie się dobrze. Dzisiaj porozmawiamy sobie o mózgu, o manipulacji, o tym, jak się przed manipulacjami bronić, ale też jak manipulacje wykorzystać. Oczywiście w kontekście życia i pracy w korporacji, no ale żeby troszkę poznać ten kontekst, no to poza świat korporacji będziemy musieli się nieco ruszyć. Bo nasz umysł jest niesamowity. Nasz umysł to tak naprawdę jedyny organ w naszym ciele, który spowodował, że my jako ludzie, my jako gatunek Homo sapiens zdominowaliśmy cały świat, a w zasadzie planetę, na której żyjemy. Planetę z całym ekosystemem, czyli zdominowaliśmy wszystkie inne gatunki, które do tej pory żyły, czy nadal żyją. I nie mówię, że to dobrze ani źle. I mimo, że nasz mózg jest niesamowity i mimo, że nasz mózg jest naprawdę, no, powinien być nominowany do jakiejś tam super kamery, czy do tam Wiktorów, kategorii Nobla i tak dalej, i tak dalej. No, pojechałem. To nasz mózg też nie jest niezawodny. Nasz mózg popełnia błędy, naszym mózgiem da się manipulować. Możemy nasz mózg okłamać. Dzisiaj sobie powiemy, jak z manipulacjami walczyć. Nazwiemy te manipulacje, dlatego że najlepszą bronią w walce z manipulacjami jest wiedza. Wiedza chroni. I zawsze to powtarzałem, zawsze to powtarzam. I to też manipulacja, te moje słowa, o której Wam w dalszej części filmu opowiem. A teraz, żeby już nie przeciągać, naprawdę zapraszam i zaczynamy. Zacznijmy trochę od kontekstu historycznego, ale tak naprawdę króciutko. My, jako ludzie, bardzo dobrze funkcjonowaliśmy, przynajmniej zgodnie z tym, co mówią naukowcy, bardzo dobrze funkcjonowaliśmy w ramach kultury łowiecko-zbierackiej, czyli przez wiele tysięcy lat tak naprawdę nasz mózg pomagał nam funkcjonować i pomagał nam przeżyć w ramach tej kultury, kiedy chodziliśmy sobie po lesie, zbieraliśmy owoce, warzywa pewnie nie, coś tam upolowaliśmy, zjedliśmy i żyliśmy ogólnie w małych grupkach. Potem nastąpiła rewolucja agrarna kilka tysięcy lat przed naszą erą. Nasz mózg znowu musiał się przystosować do nowych warunków, takiego osadniczego trybu życia. No ale to, co dzieje się ostatnio, no to już jest w ogóle inna historia, no bo tak naprawdę mamy do czynienia z pewnym przebodźcowaniem naszego systemu nerwowego. I ponieważ do tego przebodźcowania dochodzi, no to też łatwiej ten nasz mózg zmanipulować czy oszukać. Po prostu ilość bodźców, która do nas dociera, powoduje, że ten nasz mózg jest troszkę mniej czujny.
I dlatego dzisiaj zastanowimy się, na których elementach się skupić, żeby tej manipulacji nie paść. A to jest szczególnie ważne w świecie korporacji, dlatego że mówiłem to już w poprzednim odcinku, świat korporacji czerpie pełnymi garściami ze świata nauki. Tylko potem ta informacja jest troszkę przefiltrowywana do pracowników, bo niektóre informacje byłyby ciężkie do zniesienia. I zaraz się o tym przekonacie. Co jest naj, najsłabszym elementem naszego mózgu? Co jest takim czynnikiem, który sprawia, że nasz mózg pada ofiarą manipulacji? No, to jedna cecha. Jedna cecha, która jest jednocześnie najsilniejszą stroną mózgu. Chodzi o spójność. Spójność przekazu. Nasz umysł działa w ten sposób, że tworzy pewne przyczynowo-skutkowe połączenia. No i teraz powinniście mnie oczywiście zchallenge'ować, no to skoro nasz mózg lubi te historyjki, to na czym polega problem? No problem polega na tym, że jeżeli nasz mózg ma do wyboru racjonalne, racjonalną ocenę sytuacji albo spójność przekazu, to nasz mózg zawsze wybiera tę spójność przekazu. Spójność przekazu, czyli ta opowiedziana historyjka, to taka bardzo silna broń, która naprawdę trafia idealnie w potrzeby mózgu. A jak już trafi w potrzeby mózgu, no to może nim swobodnie manipulować. Jeżeli nie wierzycie mi na słowo albo chcielibyście jakiegoś przykładu na potwierdzenie tego, co właśnie do Was mówię, no to proponuję spojrzeć na płaskoziemców. Teoria płaskoziemców z założenia wydaje się nieracjonalna. Wydaje się przeczyć wszystkiemu temu, czego się dowiedzieliśmy albo co potwierdzają badania naukowe, testy i tak dalej, i tak dalej. Ale teoria płaskoziemców ma jedną zasadniczą zaletę. Jest spójna w przekazie. Teoria płaskoziemców opowiada nam pewną historię i oczywiście dodaje do tego pewne argumenty, pewne korelacje, które mają przekonać nasz mózg do tego, że historia nadal jest spójna. I ponieważ historia jest spójna, to dla wielu ludzi ta historia jest do kupienia. No bo wydawałoby ci się, że nikt, kto ma chociaż trochę zdrowego rozsądku, no nie, nie będzie w stanie się przekonać do teorii płaskoziemców. Ludzie są w stanie się przekonać do teorii płaskoziemców, dlatego że mimo słabych, racjonalnych argumentów użyta jest siła spójności przekazu. I jak ten mechanizm wykorzystać w świecie korporacyjnym na swoją korzyść? Opowiadaj historię. Po prostu, jeżeli weźmiesz sobie dwóch pracowników, pracownika na juniorskim stanowisku i pracownika, który jest bardzo wysoko, i powiesz, żeby zrobili jakąś prezentację, to ten na juniorskim stanowisku przekaże pewną wiedzę. Ten, który jest wysoko, opowie historię. Historie trafiają do ludzi. Historie powodują, że ludzie będą za kimś podążać. Historie też powodują, że Ci ludzie po prostu szybciej awansują. Ludzie, którzy opowiadają historię, tak naprawdę najwięcej korzystają z funkcjonowania korporacji. Jeżeli miałbym Wam podsumować to, co do tej pory powiedziałem, to tak naprawdę kluczowe jest zrozumienie, jak wielką siłę w korporacjach ma opowiadanie historii. Opowiadanie historii, które bazują na zidentyfikowanych korelacjach. Te zidentyfikowane korelacje połączone ze sposobem opowiadania w ramach historii gwarantują bardzo duży sukces w korporacji. A, i tak jak już kiedyś wspominałem, jeżeli chcielibyście wesprzeć rozwój mojego kanału, to oczywiście zapraszam na swojego Patronite'a i dodatkowo przygotowałem dla Was fajne niespodzianki i fajne możliwości rozwoju. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście będzie mi niezmiernie miło. A teraz już wracamy do filmu. Jest jednak jeszcze jeden element, który jest bardzo ściśle związany z tym, o czym do tej pory mówiłem, który szczególnie w ramach korporacji ma bardzo duże znaczenie. Chodzi o efekt halo. Ten efekt halo, czy ten efekt aureoli polega na tym, że e, nasz mózg lubi ugruntowywać się w przekonaniu co do osądów, które już poczynił. Czyli jeżeli nasz umysł, nasz mózg podpowie nam, że bardzo lubimy osobę A, że osoba A to jest człowiek, który w jakiś sposób nam odpowiada, to potem, kiedy patrzymy sobie na tą osobę A i dostrzegamy kolejne cechy charakteru osoby A, no to jakby szukamy tych elementów, żeby ugruntowić się w przekonaniu, że to, co pierwotnie myśleliśmy, ma sens. Czyli jeżeli kogoś lubię, to szukam elementów, które dodatkowo potwierdzają, że to jest fajna osoba. Jeżeli kogoś nie lubię, to szukam elementów w charakterze tej osoby, czy w zachowaniu tej osoby, które potwierdzają moją tezę, że to jest beznadziejna osoba. Pamiętam taki przykład, to wtedy jeszcze pracowałem w piwie, w kompanii piwowarskiej i był ze mną w zespole kolega Mariusz. Kolega Mariusz cechował się i nadal się cechuje niezwykłą inteligencją. To niezwykle inteligentny, już nie młody człowiek. No i nikt tego nie kwestionował. Dla wszystkich było oczywiste. Mariusz jest osobą niezwykle inteligentną. Ale Mariusz miał jeszcze jedną cechę charakteru, czy jedną cechę sposobu bycia bardzo charakterystyczną. Mariusz mówił niezwykle szybko. No, on...
Z prędkością karabinu maszynowego wyrzucał z siebie kolejne zdania, słowa, potoki słów.
Większość ludzi, czyli większość współpracowników uznała, że fakt, że Mariusz jest bardzo inteligentny i fakt, że Mariusz mówi bardzo szybko, to są elementy, które są ze sobą spójne. Że Mariusz jest tak inteligentny, że potrzebuje bardzo szybko wyartykułować swoje wszystkie myśli, przemyślenia, idee.
To był efekt halo. Badania naukowe twierdzą coś zupełnie innego. Ludzie inteligentni spowalniają sposób myślenia, dlatego że jak mówisz wolniej i jeszcze dodatkowo obniżasz swój głos, wtedy to, co mówisz, wydaje się jeszcze bardziej inteligentne. W przypadku Mariusza sytuacja była zupełnie odwrotna. Ludzie zaczęli atrybuować u niego szybkie myślenie z wysokim poziomem I Q. Tak zadziałał efekt halo. Mariusz, pozdrawiam Cię z Holandii. Wiem, że jesteś też w Holandii. Miłego. W ogóle efekt halo w przypadku życia w korporacji to bardzo ważny element, szczególnie pewna odmiana efektu halo. Chodzi o takie etykietki, które <laughs> jako pracownicy otrzymujemy. I pewnie sobie myślicie, gdzie tam etykietki, jakieś tam labelingowanie pracowników. Nie, to się nie dzieje. To się dzieje, to jest esencja życia w korporacji. Etykietki to tak naprawdę znajdziecie w każdym przejawie funkcjonowania w życia korporacji. Na przykład oceny pracownicze. To, że ktoś jest high potential, to jest pewna etykietka. To, że ktoś jest underperformer, to też oczywiście jest pewna etykietka. I te etykietki powodują, że w jakiś sposób ludzie zaczynają kształtować sobie o nas pewne zdanie. Jeżeli etykietka jest pozytywna, to bardzo ułatwia nam życie, dlatego że ludzie będą poszukiwali w nas cech, które będą utwierdzać ich w przekonaniu, że jesteśmy zajebistymi pracownikami. Jeżeli ta etykietka jest negatywna, no to ogólnie mamy przerąbane. Dlatego, że ludzie będą doszukiwać się wszystkiego, co będzie potwierdzało, że jesteśmy po prostu beznadziejni. Bo etykietka raz nadana funkcjonuje bardzo, bardzo długo. Bo to kolejna pułapka naszego mózgu. Nasz mózg tak bardzo lubi tą spójność przekazu, tak bardzo lubi tą historyjkę, w którą uwierzył, że tak naprawdę zrobi wszystko, żeby utrzymać tą spójność. Czyli jeżeli masz tą etykietkę i wyrobiłeś sobie tą etykietkę na temat jakiejś osoby i do ciebie spływają teraz informacje, które są sprzeczne z, z tą etykietką, to ty będziesz wszystkie racjonalne, nowe informacje odrzucać, odrzucała. Będziesz udawać, że tego w ogóle nie ma wkoło ciebie. Tylko po to, żeby twój mózg utrzymał spójność przekazu. Spójność przekazu dla mózgu będzie priorytetem. To jest to, co, o czym wcześniej wam mówiłem. A jeżeli po raz kolejny, moi drodzy widzowie, nie wierzycie mi w to, co mówię, no to spójrzcie sobie na Świat polskiej, brudnej, okropnej polityki. Mamy dwa obozy w Polsce polityczne, które wzajemnie się nienawidzą. I teraz te dwa obozy tak bardzo są podzielone i tak bardzo skupione na tej spójności przekazu, które mają w ramach tej swojej bańki informacyjnej, że jakiekolwiek argumenty docierające z zewnątrz, jakiekolwiek argumenty, które burzą tą spójność przekazu, po prostu tam nie trafiają. Spójność przekazu to tak naprawdę szczepionka. Też bardzo popularne słowo, ostatnio szczepionka, więc powiem słowo szczepionka, więc pewnie zaraz dostanę jakiegoś hejta, że użyłem słowa szczepionka, więc okej, ale chyba się zdenerwowałem tą kwestią polityczności w Polsce. Tak, trochę tak, ale chodzi mi o to, zgubiłem wątek. Chodzi mi o to, że spójność przekazu jest niezwykle silną bronią, ale też niezwykle silną tarczą, która chroni przed nowymi argumentami. My po prostu zamykamy się na wszystko, co nowe, tylko żeby utrzymać pewną spójność przekazu. Szczególnie niebezpieczne jest to, kiedy jesteśmy otoczeni ludźmi, którzy myślą podobnie jak my. Albo jeżeli grupa wypracowała jeden jednolity sposób myślenia, to wtedy, jeżeli my jesteśmy częścią tej grupy, to w zasadzie nie jest możliwe przerwanie tego łańcucha spójności. Natomiast jeżeli my myślimy jako jedyny członek tej grupy inaczej niż pozostała część grupy, to jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji. I to jest bardzo duży problem w korporacji. Dlatego, że właśnie w korporacjach istnieje presja grupy. Presja grupy polega na tym, że grupa, która myśli jak jeden organizm, musi skonfrontować się z tą jednostką, z tobą, z osobą, która na przykład ma inne wartości, inne spojrzenie na świat. I grupa tak bardzo jest ugruntowana w swojej spójności przekazu, że ty wydajesz się totalnym debilem. To ty jesteś problemem, bo ty w jakiś sposób kwestionujesz spójność, którą grupa wypracowała. I dlatego też ja jestem takim dużym fanem i orędownikiem home office'u. Dlatego, że w ramach home office'u ta siła grupy trochę maleje. Ta indywidualność jednostki zwiększa się, a presja grupy, na której zależy korporacjom, ulega zmniejszeniu. To dlatego korporacje tak bardzo chciały na początku tam pierwszej czy drugiej fali, czy pod koniec pierwszej czy drugiej fali, żebyśmy wszyscy wrócili do biura. Chodzi o pewien rodzaj kontroli poprzez siłę grupy.
A ponieważ sytuacja się zmieniła, no to <laughs> też ocena sytuacji i możliwości się zmieniły. Teraz tak naprawdę top management w dużych firmach mówi, że muszą wypracować nowe sposoby funkcjonowania, bo te, które do tej pory istniały, już nie będą tak efektywne. Po prostu siła grupy będzie mniejsza. Indywidualność i indywidualność poglądów w ramach home office'u rośnie. Czy jest więcej mechanizmów, które możemy zidentyfikować jako potencjalnie niebezpieczne pod względem manipulacji dla naszego mózgu? Tak, są tak naprawdę dwa elementy, które bardzo często występują w świecie korporacyjnym. Chodzi o złudzenie trafności i o złudzenie umiejętności. I obydwa te elementy bardzo często możemy zaobserwować, kiedy współpracujemy z naszymi szefami. Jeżeli chodzi o umiejętność trafności, to taka dosyć zabawna cecha, która manipuluje naszym mózgiem, ale nie wydaje się niezwykle niebezpieczna, ale można być na to przeczulonym. Chodzi o to, że jeżeli nasz szef mówi, ha, patrząc i analizując tą sytuację, dochodzę do wniosku, że możliwe są dwa rozwiązania tej sytuacji, ale dzisiaj nie jestem w stanie określić, który z tych wariantów wygra. I potem po dwóch miesiącach któryś z tych wariantów faktycznie wygrywa i już to nie jest tajemnica, wszystko się rozstrzygnęło. To wówczas wasz szef będzie mówił, no tak, od samego początku zidentyfikowałem te warianty i zawsze uważałem, że ten wariant właśnie wygra. Człowiek po prostu wypiera albo jeszcze bardziej ugruntowywuje się w przekonaniu, że spodziewał się tego, co tak naprawdę się stało. Czyli jeżeli coś stało się złego i ty brałeś pod uwagę, że istnieje pewne prawdopodobieństwo tego, że coś złego się stanie, to potem zawsze będziesz tym, tą osobą, która będzie twierdziła, że od samego początku przewidywała tę sytuację, tylko no, na skutek innych okoliczności nie udało się temu zaradzić. Czy jest to niebezpieczne dla naszego życia w korporacji? Nie, no bywa frustrujące, ale no, czy jest sens udowadniać teraz szefowi, że było inaczej dwa miesiące temu? Co przyjdzie szefowi z tej informacji, że jego mózg został autozmanipulowany? No nic. Taka konfrontacja spowoduje, że nasz szef będzie musiał przerwać czy, czy zakwestionować tą spójność przekazu, którą sobie tam w głowie ustalił. I to jest zawsze czynność czy proces nie za fajny, niekomfortowy. No i ten szef już będzie atrybuował sobie nas z tym nieprzyjemnym procesem. No i jeszcze jest złudzenie umiejętności. I to złudzenie umiejętności występuje w przypadku dziewięćdziesiąt dziewięć procent firm, korporacji, ogólnie życia zawodowego.
Chodzi o to, że umiejętność przewidywania jest bardzo wysoka cenion-, bardzo wysoko ceniona w korporacjach. To jest to, co Wam mówiłem. W korporacjach ceni się to, że umiemy znajdywać i opisywać pewne korelacje. Jak już znajdziemy tą korelację, to potem o tej korelacji opowiadamy jakąś historyjkę i ta historyjka, pamiętacie, daje spójność. Więc te korelacje są bardzo ważne. No i w świecie korporacji istnieje przekonanie, że te korelacje, czy znajdywanie tych korelacji to kwestia doświadczenia zawodowego, wykształcenia, umiejętności, pewnych predyspozycji, których każdy z z ludzi ma lub nie ma. Więc jeżeli masz duże doświadczenie, jesteś high potential, to istnieje szansa, że dobrze będziesz identyfikować pewne korelacje. No i firmy za umiejętność identyfikowania tych korelacji dają duże pieniądze. Okazuje się jednak, że korelacje w świecie biznesowym nie funkcjonują. Przynajmniej bazując na najnowszych badaniach naukowych, odsyłam do książki pana Kahnemana, okazuje się, że świat korporacyjny bardziej dąży do średniej niż faktycznie działa zgodnie z korelacjami. Dodatkowo jeszcze jest teoria chaosu, która mówi o tym, że korelacje w świecie rzeczywistym nie funkcjonują. Świat nie działa na zasadzie funkcji liniowych, dlatego że okresowo pojawia się element chaosu. Innymi słowy, rzeczywistość jest trochę inna niż to, z czym zmagamy się w świecie korporacyjnym. W świecie korporacyjnym szukamy korelacji. I okazuje się, że im lepiej opowiadasz historię o tych korelacjach, tym jesteś wyżej oceniany. I były badania naukowe, które jakby analizowały skuteczność wysokiej klasy finansistów, jak finansiści obracają, czy doradcy finansowi obracają majątkiem, jaka jest stopa zwrotu. I okazało się, że skuteczność tych inwestorów jest podobna jak skuteczność małpy, która przyciska od czasu do czasu zielony guzik i w ramach tego, czy to jest zielony, czy czerwony, to albo kupuje, albo sprzedaje akcje. Taka jest ich skuteczność, tylko oczywiście małpa nie jest wysoko opłacanym specjalistą, a taki dyrektor finansowy jest ustawiony na całe życie. Więc jeżeli uważasz, że znalazłeś idealną, złotą korelację, na podstawie której wypłyniesz, opowiedz o tym. Czy tak faktycznie będzie? Pewnie nie. Chyba że masz szczęście i akurat ta korelacja, którą odkryłeś, będzie dążyć do pewnej średniej, o której pisał w swojej książce pan Kahneman. Um, Okej. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. E, Jestem ciekawy Waszego spostrzeżenia, jak Wy patrzycie na kwestię manipulacji. Zostawcie komentarze. Pogadajmy trochę o tym, bo jestem ciekawy, jakie inne mechanizmy związane z funkcjonowaniem mózgu, szczególnie Wy zaobserwowaliście jako źródło manipulacji. Chętnie się dowiem, chętnie podyskutuję. A na dzisiaj to wszystko, bo już się naprawdę zagadałem, a muszę wyjść z psem, który miał ciężką operację dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce. Cześć.